Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na te wspaniałe lody o smaku tiramisu. Wspaniały deser, którym możecie się ochłodzić w upalne dni. Rewelacyjnie nada się jako deser do letnich obiadów czy na przyjęcia przy grillu. Mam nadzieję, że on się Wam spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Tutaj przygotowaną mam keksówkę, którą wyłożyłam folią spożywczą. Moja keksówka ma wymiary 24 na 14 cm. Tutaj natomiast mam przygotowane 200 g biszkoptów. Tutaj przygotowałam sobie szklankę mocnej kawy. Na szklankę wrzątku dwie łyżeczki kawy zalałam szklanką wrzątku. Do kawy dodaję również tak około łyżki amaretto. Oczywiście, jeżeli podajecie ten deser dzieciom, omińcie alkohol. Jak widzicie, moje biszkopty są z cukrem. Możecie użyć takich bez. Ja tą stroną z cukrem do dołu zanurzać teraz będę dosłownie na sekundę moje biszkopty i układam je w przygotowanej formie. Biszkoptami wykładam zarówno dno, jak i ścianki naczynia. I tak przygotowaną formę na chwilę odkładam na bok. Do dużej miski przekładam dwa serki mascarpone. Każde opakowanie serka waży 250 gramów, czyli razem 500 gramów serka mascarpone. Do serka dodaję również 3 łyżki cukru pudru. Cukru możecie dodać oczywiście do smaku. Dodam łyżeczkę ekstraktu waniliowego i dodaję również 150 ml śmietanki kremówki 30%. I całość miksuję do uzyskania takiej kremowej konsystencji.
Pycha. Oczywiście jak najbardziej sprawdźcie, czy masa jest wystarczająco słodka. Jeśli nie, to oczywiście dosłodźcie. Następnie ścieram na tarce 100 g ciemnej czekolady i czekoladę dodaję do miski z serkiem i śmietanką i dobrze wymieszam. Następnie połowę przygotowanego kremu wykładam na biszkopty. Krem dobrze rozsmarowuję. Pozostałe w opakowaniu biszkopty zanurzam ponownie w kawie i układam na wierzchu kremu. Lekko dociskam i na wierzch wykładam pozostały krem. I tak przygotowane tiramisu przykrywam teraz folią.
I tak przygotowany deser wstawiam do zamrażarki na noc, a przynajmniej na kilka godzin.
I tak oto wyglądają moje lody na drugi dzień. Teraz delikatnie ściągam z nich folię. Lody przed odpakowaniem dobrze jest zostawić na jakieś 15 minut na zewnątrz, aby troszeczkę zmiękły. Ja tu przygotuję sobie naczynie, na które je wyłożę. I gotowe. Tak się prezentuje całość po wyjęciu z formy. Ja tutaj ubiłam jeszcze tak około 150 ml śmietanki kremówki i lody z wierzchu przy ozdobie.
I już zupełnie na sam koniec posypię jeszcze odrobiną kakao. I moje pyszne lody o smaku tiramisu są gotowe. Na pewno już na początku widzieliście, jak wyglądają w środku. Mam nadzieję, że na te upalne letnie dni ten przepis Wam się przyda i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam dziękuję bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Tradycyjnie życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!